Topik i Topcia. <laughs> Juhu, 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 juhu! To dziś jest ten dzień. Cześć kochani, witajcie na kanale Topik i Topcia. Ja jestem Topcia. Wow, a ja jestem nową koleżanką Topci. Miło mi was poznać. <laughs> Tak, znacie tę laleczkę z poprzedniego odcinka, prawda? <laughs> Dziś będziemy robić domek. Domek specjalnie dla mnie. O, już nie mogę się doczekać, kiedy on będzie gotowy, kiedy będę mogła w końcu w nim zamieszkać.
Uhu, no właśnie, słoneczka, bo my w poprzednim odcinku na kanale Topik i Topcia otwieraliśmy zestaw LOL Surprise Hair Goals i obiecałam, że zrobię dla tej laleczki, którą znajdę w tym zestawie, domek. Taki domek jak te, które tutaj widzicie, ale taki specjalnie dla niej.
No i ja mam
Mam tutaj taki domek, on jest nieco większy niż tamte, ale to dobrze, ponieważ ta laleczka będzie mogła tutaj zapraszać swoje koleżanki, inne laleczki LOL Surprise. To ma być domek specjalnie dla tej laleczki. Ona uwielbia kolor czarny oraz kolor różowy. W takim razie jej domek też właśnie w takich kolorach będzie. Dolna część oraz boki naszego domku będą, kochani, w kolorze czarnym. O rajunciu, czarny to taki ciemny kolor, ale mam nadzieję, że będzie to wszystko wyglądać po prostu ok. Najpierw tutaj w rogach maluję sobie domek pędzlem. Tam łatwiej się po prostu dostać pędzlem niż wałkiem, ale pozostałe części będę malowała właśnie wałeczkiem. Jak jest taka duża powierzchnia właśnie, to lepiej jest używać wałka, ponieważ jest szybciej, łatwiej, no i dokładniej, bo wałek, zobaczcie, nie zostawia żadnych smug ani nic. Ta farba tutaj ładnie wsiąknie i będzie to wyglądać, mam nadzieję, czadowo.
Wiesz, Anka, ja lubię czarny kolor i to bardzo, ale trochę ciemno w tym domku, co nie? <laughs> Rozjaśnisz go jakoś?
No faktycznie, póki co wygląda to strasznie brzydko, kochani. Ciemno, buro i ponuro, jak jakaś gromnica czy coś. Ale spokojnie, zaraz to naprawimy. Teraz, kochani, tak, naprawiamy. Nalewamy klej na gorąco. Tutaj, zobaczcie, do tej części dolnej domku. I przyklejamy tutaj taką piękną, błyszczącą, różową gąbeczkę. Takie gąbki słonka możecie kupić w Pepco. No i od razu lepiej. Niestety moja gąbeczka jest delikatnie przybrudzona tutaj u góry, zobaczcie, widać czarną plamę, ale to nic, ja to później jakoś zasłonię, coś tam wymyślę. Mimo wszystko nadal jest tutaj dosyć ciemno. Koniecznie trzeba rozjaśnić cały ten domek.
Ale tak ogólnie.
Ogólnie to czarny i różowy razem ze sobą połączone wyglądają ekstra.
Wow, już jest dużo lepiej. Ha?
A przed nami jeszcze mebelki, tak? Zrobisz coś w tym domku, co nie? Nie będzie taki pusty, puściuteńki.
Oczywiście, że nie będzie pusty, puściuteńki. Teraz przyda mi się buteleczka z zestawu LOL Surprise Fluffy Fuzzy Pets. No, wiecie jakiego. Potrzebuję tej części. Tutaj, kochani, chciałabym wyciąć wejście, bo to będzie takie łóżko, może fotel, coś takiego. Tutaj moja laleczka będzie mogła wygodnie sobie usiąść. Teraz takim naprawdę ostrym nożem chciałabym właśnie to wyciąć, ale to będzie bardzo ciężkie i bardzo trudne. Gdybyście wy chcieli robić coś takiego, to koniecznie musicie poprosić o pomoc osobę dorosłą. No, powiem Wam szczerze, trochę musiałam się namęczyć, żeby to obciąć, ponieważ tutaj mamy bardzo twardy plastik, ale w końcu się udało. Teraz jeszcze tylko troszeczkę to wyrównam, żeby wyglądało po prostu lepiej. No dobra, kochani, mamy coś takiego. Tak to powinno wyglądać. Tutaj oczywiście są dziurki, one już tutaj były. Będzie to raczej taki fotel leżanka dla mojej laleczki. Teraz przyda mi się ta część, <laughs> zobaczcie, od kapsuły LOL Surprise Hair Goals. Wystarczy założyć łańcuszek. Oczywiście do tych buteleczek też dołączone są te łańcuszki. Niestety ja po prostu nie miałam go od kompletu, dlatego wzięłam go z zestawu Hair Goals. Bardzo nie podobają mi się te obrzeża tego łóżeczka. Jak widzicie, to brzydko wygląda przez ten nóż. Czymkolwiek byśmy tego nie cięli, to i tak by to brzydko po prostu wyglądało. Dlatego nałożę tutaj klej i przykleję, kochani, gąbeczkę. Oczywiście w kolorze czarnym. Ciężko jest przykleić taką gąbkę w całości, dlatego po prostu ją pocięłam na mniejsze kawałki, kochani. Zaraz coś tutaj wymyślę, tak żeby wyglądało to jak najpiękniej, ale myślę, że będzie całkiem, całkiem nieźle. No nie do końca o to mi chodziło, ale dobra, już musi tak zostać, bo te cekinki przykleiłam, słuchajcie, przy pomocy kleju na gorąco, już nie będę ich odrywać. Pomalowałam też tą gąbkę farbką czarną, żeby nie było widać nigdzie kleju. No dobra, środek wypełnimy za moment. Na pewno włożymy tam jakąś mięciutką gąbeczkę czy coś, a później zobaczcie, przykleję to tutaj w ten sposób i będzie to właśnie taki fotel bujawka, huśtawka czy coś. <laughs>
Wow, ale super to wymyśliłaś. Bardzo mi się podoba. Jest mega fajnie. I te cekinki nawet tam pasują. Jest ekstra. No dobrze, fotel. A, zrobisz coś jeszcze?
Oczywiście, że coś jeszcze dla Ciebie zrobię. Tutaj mamy taką dużą część od wałka LOL Surprise. Ja spróbuję ją, kochani, tak naprostować. Chodzi mi o to, żeby ona była płaska, a nie zaokrąglona. No nie jest łatwo to naprostować, ale jak się trochę natrudzicie, to się uda. I tutaj, kochani, już łatwiej się tnie ten plastik. Ja chcę sobie wyciąć środek, środkową część tego właśnie wałka. No dobra, no i mam właśnie taki element, jaki chciałam mieć. Ale to jeszcze nie koniec, kochani. Teraz pomaluję ten element na czarno.
I tutaj mam drugą część od tego wałka. Ona była właśnie <clears throat> górną częścią albo dolną tego wałeczka. Ją również pomaluję na czarno. Teraz, kochani, chciałabym tak <laughs> równo skleić ze sobą te dwie części wałeczków. Oczywiście one są z zestawu Hairgoals, to pewnie już wiecie. Tutaj na środek nałożę całkiem sporo kleju, ponieważ chcę, żeby to było stabilne i wytrzymałe.
To, czyli co? <laughs> Co to będzie? Na razie wygląda trochę dziwnie. Pomalowałaś dwie części wałka i w ogóle co to jest?
To, kochaniutka, będzie najwygodniejszy fotel na całym świecie. Tylko muszę tutaj niestety jeszcze troszkę nawalić tego kleju. Dobra, jakoś to będzie. I teraz, kochani, przyklejam tutaj tę jedną część z wałeczka. Druga część też będzie mi potrzebna, ponieważ chcę, żeby to był bardzo wygodny fotel, a więc ten fotel musi mieć oparcie. Spróbuję tutaj jakoś tak ładnie <laughs> nałożyć ten klej, ale to raczej jest niemożliwe, więc później będę go po prostu skrobać, słuchajcie. I teraz delikatnie przykładam i robię takie jakby oparcie. Ogólnie to mogłabym to już tak zostawić, jednak wiecie co, ja troszeczkę wzmocnię tę konstrukcję i tutaj zresztą z tyłu to brzydko wygląda. I nałożę tutaj klej na gorąco. Tak postaram się go trochę rozprowadzić. Ok. Ups. I przykleję tutaj, kochani, taką piankę w kolorze czarnym. Czarny po prostu będzie tutaj z tyłu pasować. Oczywiście te niedoskonałości zaraz pomaluję, no a piankę obetnę. Mam jeszcze jeden całkiem fajny pomysł. Tutaj zobaczcie, do różowego filcu przykleję kawałek gąbeczki w kolorze czarnym. A teraz to wszystko <laughs> przykleję jeszcze raz, czyli zrobię takiego jakby ślimaczka, ale tak dosyć mocno docisnę. O, w ten sposób. Przykleję jeszcze jeden kawałek gąbeczki i ponownie zawinę. No i przykleiłam jeszcze dwa błyszczące cekinki. Proszę bardzo, poduszka gotowa. Najfajniejsze w tym fotelu jest to, że tu pod spodem jak najbardziej moja laleczka może przechowywać co tylko zechce, buciki albo inne swoje akcesoria.
Wow, to naprawdę najwygodniejszy fotel, na jakim kiedykolwiek siedziałam. Aneczko, tylko wiesz, jeden fotel, drugi fotel, jeden już wisi, bo go powiesiłaś, fajnie, fajnie i pięknie on wygląda.
No ale co? To ma być pokój pełen foteli, czy jak?
No nie, <laughs> nie miał to być pokój pełen foteli. Ja już, zobaczcie, ten zawiesiłam i wygląda całkiem nieźle. Po prostu wkręciłam haczyk do tego domku, co było bardzo łatwe, ponieważ domki są wykonane z mięciutkiego drewna, więc nie było problemu. Ale faktycznie <laughs> mamy tutaj dwa fotele i nic poza tym. Poza tym, jak ta laleczka ma wejść na ten fotel? No dobra, zaraz coś wymyślimy.
No i tak sobie myślę, że najlepszym rozwiązaniem byłyby schody. Ja mam tutaj takie <clears throat> pudełeczka z zestawu Shopkins. Zobaczcie, gdybym je tak ze sobą skleiła, no to moja laleczka, hops, hops, mogłaby wchodzić do tego wiszącego fotela właśnie po takich schodach. I nawet całkiem fajnie to wygląda. Poza tym te pudełeczka będą mogły też posłużyć jako regał.
Trzeba je ze sobą tylko połączyć. No wiadomo, najlepiej jest to zrobić przy pomocy kleju na gorąco i najlepiej jest skleić je tutaj z tyłu, żeby po prostu to łączenie nie było widoczne. Dwa pudełka na dole, no i jedno będzie tutaj u góry i tak właśnie nie wiem, czy je postawić tu, czy tu. Chyba tak na środku będzie ok. Gdybym miała więcej tych pudełek, to dolna część składałaby się z większej ilości tych pudełek właśnie. Myślę, że z 4. Wtedy by to fajniej wyglądało, ale niestety już takich właśnie pudełeczek nie mam. No i krzywo przykleiłam. A, przesuń się trochę. Dobra, może być. Wałek, ten mały wałek z zestawu LOL Surprise Hair Goals może również posłużyć jako stoliczek. Wytnę tylko z czarnego filcu, kochani, z filcu z takiej gąbki właściwie kółko. Takie samo kółko wycięłam z różowego filcu i teraz najpierw przykleję właśnie ten różowy kolor, a następnie, kochani, do różowego kółka przykleję kółko w kolorze czarnym.
Tadam, stoliczek gotowy.
Wygląda całkiem nieźle.
Jeszcze do środka tych różowych pudełek, kochani, włożę czarny materiał, dzięki czemu po prostu będzie to lepiej wyglądać. Trzeba go tam jakoś upchnąć. O, jest, udało się. Na stoliku jak najbardziej możemy położyć grę planszową z zestawu Shopkins. Nie może, kochani, zabraknąć tutaj dywaniku. Taki dywanik możecie zrobić z filcu. Do czarnej pianki przykleiłam srebrny papier. Tutaj przykleję teraz jedną część wałka. To będzie lustereczko z szafeczką, na przykład na buty albo na cokolwiek innego.
No i powiem Wam tak szczerze, słonka, że warto było się tak postarać, ponieważ uważam, że jest to jeden z fajniejszych pokoików dla moich laleczek LOL Surprise. Tutaj jeszcze można wiele rzeczy pozmieniać, można zrobić półeczki na ścianach, można <clears throat> zrobić jakiś regał na zabawki albo na jakieś akcesoria mojej laleczki. No naprawdę tutaj można zaszaleć, ponieważ ten domek akurat jest dosyć duży. Jest on co prawda trochę ciemny, no bo dużo tutaj czarnego koloru występuje, ale mimo wszystko naprawdę bardzo mi się podoba. Ten fotel jest genialny, który wisi. Podoba mi się też ten fotel, który zrobiłam z wałków. Stolik nawet tutaj pasuje, lustereczko z szafeczką, zobaczcie. No wszystko wygląda naprawdę super. Myślę, że też by wyglądało to ekstra, gdybyśmy zrobili to z innych kolorów, na przykład czarny i biały, Albo tak tęczowo, mnóstwo kolorów w jednym domku.
Och, miałam ogromne szczęście, że trafiłam akurat tu do was, na kanał Topik i Topcia. Och, ten kanał jest ekstra, a ty jesteś mega kreatywna. Mój domek to wymarzony domek właśnie dla mnie. Jest po prostu cudowny. Dziękuję, że go dla mnie stworzyłaś.
Nie ma sprawy, kochaniutka, ja się świetnie, naprawdę świetnie bawiłam podczas tworzenia tego domku. Słonka, jeżeli domek Wam się podoba, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie również kanał, ponieważ nowe odcinki będą dodawane, będę dla Was nagrywać jeszcze wiele, wiele odcinków właśnie DIY.
Do usłyszenia, promyczki, w kolejnych odcinkach na kanale Topik i Topcia. Mua! Hu!